Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj druga część I Love Spanflex. Pokażę Wam, jak ze Spanflexu czy Flexiflossu wykonać imitację ochotki z tułowiem Extended Body. Jest to bardzo proste. Fajna, efektowna muszka, która przy okazji jest też bardzo łowna. Można ją wykonywać w wielu kolorach. To już tam zależy od Waszego uznania, czy tam łowiska, jakie u Was najlepiej kolory chodzą. My zrobimy sobie dzisiaj z czerwonego spanflexu taką typową ochotkę i pokażę Wam teraz, jak wykonać taki tułowik Extended Body. Odcinamy sobie kawałek materiału i teraz tak, łapiemy w jedną, w drugą rękę i skręcamy przeciwskrętnie. Tak. Przyłapuję sobie teraz tutaj. Ojej, wyjechało mi. Jeszcze raz. Ok. I składamy. Spójrzcie. O, tu się składa. Jest. I mamy tułowik. Tak się coś takiego wykonuje szybko i prosto. Fajny, w miarę miękki. To mocujemy później do haka. I tak wychodzi nam tułów. Dobra, zaczynamy robić muszkę od A do Z. Co jest nam potrzebne? Haczyk, ja tutaj użyłem czternastkę Perfect Nymph. Do tego biały koralik brass. Ok, i robimy muchę. Najpierw, wiadomo, trzeba owinąć trzonek haczyka nicią, ale tego trzonka nie owijamy za dużo, bo cały materiał będziemy wiązali przy koraliku. Mniej więcej tak gdzieś. No. Robimy tylko taki podkład. Tutaj ten tułowik nam będzie później odstawał. Ok. I znowu spanflex. Skręcamy i składamy. Oj, troszeczkę za słabo.
Ok. Mamy. I ważna jest teraz rzecz, że jeżeli jak już się nam to skręci, to musimy to cały czas trzymać, żeby się nie rozkręciło z powrotem. Ok, tak to wygląda. I teraz mocujemy nicią. Chociażby na początku tylko to przyłapać, żeby te, ten przeciwskrętnie skręcony spanflex nam się teraz nie rozwinął. Ok. Już powiedzmy jest w miarę dobrze. Mocujemy dalej. I zobaczcie. Z tym już się nic nie dzieje. Czy się skręca, czy się rozkręca, to wraca do swojego pierwotnego jakiegoś tam kształtu. Dobrze, resztkę obcinamy. Jest. I robimy sobie toraks. Ja używam do tego akurat modelu muszki Ice Dubbingu Peacock Black od Haralina. Bardzo go lubię. Świetnie się nadaje do tego rodzaju ochotki. Właśnie ten kolor. I ten kolor mi się sprawdza. O, troszeczkę dużo tego dubbingu dałem. Ok. Przyłapuję sobie zawsze troszeczkę pierwszych tych um, promieni czy kawałków dubbingu. Ok. I teraz sobie skręcam, żeby gdzieś się mi ten dubbing tutaj trzymał. Mam skręcony i owijam. Teraz już można puścić. Potrzebny jest nam teraz rzep, żeby to troszeczkę przeczesać. Ok. Jest dobrze. Teraz węzeł końcowy. Mamy. Odcinamy resztę nici.
I mamy gotową muchę. Świetna przynęta na y, łowienie na jeziorach, na stawach. Tęczaki, pstrągi potokowe. Ogólnie tam, gdzie ochotki jest dużo. Dobrze sprawdza się taka muszka też na nizinach, na y, klenie i w szczególności na jazie. No i to by było na tyle. Jeżeli się Wam filmik podobał, dajcie łapkę, zasubskrybujcie, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Będziecie powiadomieni o jakichś tam następnych filmach yy, skręcenia muszek, może w przyszłości też złowienia. No i to tyle. Dzięki, na razie, cześć.